Dzień dobry, przepraszam za odcinek czwarty, ale y, nie zauważyłem na czasie i y, dziesięć minut mi za szybko zleciało. Teraz zaczynam dalej kręcić od tamtego samego momentu. Ale y, nic nie mówiłem przez ten czas, kiedy mi się zerwało, tylko że się z... No nie no. Jestem ostatni. Ty normalnie... Normalnie? No nie wiem jak ja to... No. Dobra. E... Sorry naprawdę za tamten czwarty odcinek. No że nie udało mi się mm, się pożegnać dodatkowo. Ale to jest ten sam... To jest cały czas to samo, tylko że druga połowa tego odcinka pierwszego. No. Tylko dziwne, że tu piszę, że trzydzieści osiem sekund jadę, a tak naprawdę jadę jakieś pięć minut. Ej, to jest dziwne. Nie wiem, jak to jest możliwe. No, no. No, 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 no. Dobra, jest już możliwe. Jest! Będę miał zaliczone! Będę miał zaliczone, jest! Jest! No, wygrywam, no! No, znaczy jestem na czwartym miejscu, ale... No, wygrywać można na więcej sposobów. No, no, kto będzie mi tam pisał? No, nie będzie mnie chyba przecież hejtować przez to, co? No, przecież. No. Szkoda, że tylko trzech widzów mam, trzy subskrypcje. A założyłem ten kanał wczoraj, ja mam dopiero trzy subskrypcje. Czemu? Czemu? Czemu świat jest taki okrutny, żeby mieć tylko trzy subskrypcje przy piątym odcinku? No, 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 jestem czwarty. O, dostałem stu za, sześćdzie-, za mniej niż sześćdziesiąt sekund. Mniej niż minutę, no. No, chociaż jechałem przez dwie minuty, przez te trzydzieści sekund. Ta gra chyba nie ma ograniczonego czasu. A no, już wiem jak to jest. Bo tu jest sto sekund, to jest ta minuta.
No to dziwne. O, dostałem nową planszę, jest, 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 jest. I coś jeszcze dostałem? Nie, dostałem nic innego, nie. No, no nie. Czemu? Czemu świat jest taki okrutny, no? O, nie mogę, no. Dlaczemu? Dlaczemu? Um. Następna moja seria będzie się zaczynać od... E, jeszcze nie wiem, jak się następna gra będzie nazywać, którą będę... O, chyba wiem. Mm. Taka... Będę z rakiety strz... Znaczy, nie z rakiety. E, z armaty strzelał żółwikiem w różne... To ja będę zbierać nowe. I seria będzie taka długa, aż jak gra. Jak mi się skończy po te dziesięciominutówki. No. Oj, no. No pech, no już nagrywam. Będzie jednak, będzie z tej serii sześć odcinków, bo czasu mi nie starczy. No, pech. To jest seria taka, że po prostu przechodzę te plansze, nie że wygram całą grę, bo tego nie zrobię, bo raczej nie uda mi się z tym nagrywaniem. Aż na, na tyle odcinków mi się nie uda przejść, no. No to by było za trudne. Żeby aż tyle. O, ale i tak to trochę będzie te sześć lub siedem odcinków, to, to też jest dużo, więc nie ma, nie macie mi tego za złe, mm, że te serie nie są aż tak długie. To jest jakaś, te sześć odcinków to jest tak jakaś godzinka po dziesięć minut, no. No, no, no to dużo, no. Jeszcze będę z... Zaraz zacznę po tej serii nagrywać następną serię, a potem następną. Ciekawe, jaki jest limit na YouTube. Mm. Czemu nikt mi nie pisze komentarzy? Mm. No, do następnej. I będę nagrywać to po następnej serii. Jak tak się skończy po następnej. Będę pytać się was, czy... E, nie, e, możecie mi pisać komentarze, jakie gry bym miał nagrywać i takie tam. To jeszcze powiem o, ty, na ty, o tym e, w następnej serii. O żółwiku, który leci z armaty. Może trochę osób zna tą grę, ale nie wiem, może poznacie, jeśli ktoś mnie ogląda. Hmm.
O, zrobiłem rola, jest. Ło, ale spadłem na kółko. Chyba amortyzatorów to jest dobrych nie mam. Czołgiem mnie gonią, czołgiem! One mnie gonią czołgiem, no. No, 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 normalnie, no, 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 no. Własne. No to chcę powiedzieć. No i za co nie rób salta drugiego, no. Muzyka jest do tej gry. O, zaraz będę miał trzy. Dobra, mam trzy sprintu. Potrójny łogień mi się leci, bo... Oj, szkok, roll, ładny. Oj, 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 spociłem się chyba trochę, no. W tej grze, no. Ten chomik, no. Dym sparuje, no. Odparowuje chomik, no. No i to dziwne, no. To, a ten co? Czarny koleś na różowym rowerze, no. No trudno nie zauważyć. A kogoś tam poszukiwają, wanted. Yy. Ej, no czemu ja to zrzuciłem? Przecież muszę go szukać. Ej. Dobra, może mi się uda teraz rola zrobić. I ho. I jep. Dobra. Drugiego nie będę robić, bo jakbym... O, no, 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 no. No jak perfidnie mi to wyszło. Oj, mamy osiem... Już osiem minut nagrywania. Za chwilę będę musiał nagrywać już... Ym, który to już odcinek? Yy, szósty odcinek będę musiał nagrać. Bo nie wiem, czy skończę tutaj. No nie wiadomo, nie wiadomo. Oj, rola zrobię, zrobię rola, zrobię. O, zrobiłem rola, no. No to się nazywa pierwsza klasa, no. O, pięć już. Bost. Bost, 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 bost. A, bost, pięć, bost, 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 bost. Bo to pięć, bost. Dobra. To będę się y, teraz zatrzymam tu. No i będę się żegnać. Za chwilę nagram Szó- już szósty odcinek tej części, bo mi się czas skończył.